Witam. Jakoś tak w połowie lat 90., kiedy ukazywał się w Polsce magazyn pod tytułem Magia i Miecz, zetknąłem się po raz pierwszy za pomocą artykułu w RPG w mundurze, RPG w krawacie z koncepcją wykorzystania gier fabularnych poprzez, można powiedzieć, profesjonalne instytucje, takie jak na przykład wojsko, administracja państwowa lub też duże korporacje. Było to wtedy dla mnie odkrycie, bo nie wierzyłem w to, że można w ten sposób, no ale tak to było w latach 90., człowiek co chwila uczył się czegoś nowego. Zaś to, jak autor zakończył ten artykuł, sugerując, że być może za kilka lat podczas rozmów o pracę ludzie będą pytać, czy grał pan w gry RPG, traktowałem trochę jako żart. Jak na ironię, podczas jednej z moich ostatnich rozmów o pracę, która zresztą zakończyła się wtedy sukcesem, wspomniałem, że prowadzę gry RPG i moja rekruterka odebrała to jako coś bardzo pozytywnego, ponieważ podczas pracy, którą wykonuję, akurat kwestie właśnie kontaktów z ludźmi i to kontaktów o charakterze międzynarodowym są bardzo ważne. W związku z tym odebrała to jako coś bardzo pozytywnego. I mówię o tym wszystkim, ponieważ niedawno wpadła w moje ręce książka będąca właśnie takim profesjonalnym podejściem do gier wojennych. Tym czymś są właśnie Matrix Games. Nie mylić od razu zaznaczam z wydawnictwem Matrix Games, które funkcjonuje na rynku komputerowych gier wojennych, ale chodzi tutaj konkretnie o tak zwane gry macierzowe. Pod tym cokolwiek dziwnie brzmiącym tytułem kryje się tak naprawdę swoisty miks gier wojennych i gier RPG. Autor tej gry, John Curry, jest autorem kilku publikacji na ten temat, które, jak się dowiedziałem, bo oczywiście musiałem trochę więcej poszukać na ten temat, stały się dość znaczące, jeżeli chodzi o tego rodzaju gry. Autor organizował często rozgrywki między innymi właśnie dla oficerów NATO, dla administracji ONZ-u i tak dalej. No, co wzbudziło moją ciekawość i postanowiłem, że trochę głębiej wejdę w temat, przy okazji prezentując Wam, jak to w ogóle wygląda, o co w tym chodzi i jak to działa. Więc tak, książeczka nie jest szczególnie duża, liczy łącznie 120 stron i jest to druga książka z tej serii. Akurat ona była dostępna, ale jak się zorientowałem, można kupić którąkolwiek, obie zawierają wszystko, co trzeba. Gry macierzowe polegają na tym, iż mamy kilku graczy oraz tak zwanego sędziego, który pełni rolę pośrednią pomiędzy mistrzem gry a byciem mechaniką samą w sobie.
Każdy z graczy wciela się w określonego aktora danego konfliktu, czyli na przykład prezydenta Rosji, prezydenta Polski, prezydenta USA, prezydenta Wielkiej Brytanii, w zależności oczywiście od scenariusza, bo scenariuszami zajmiemy się za chwilę, a następnie każdy z graczy podejmuje jedną decyzję. Jedną. Jest to jakaś akcja. Czy to na przykład wysyłam wojska tutaj, czy odcinam ropę tam i tak dalej. Następnie poszczególni gracze również podejmują jedne swoje decyzje, a sędzia, będący mistrzem gry, określa ich szanse prawdopodobieństwa. Jeżeli na przykład doszło do akcji sprzecznych, czyli na przykład jeden z graczy wysyła swoje wojska tu, a drugi z graczy wysyła swoje wojska w to samo miejsce, to dochodzi do reakcji. W tej sytuacji obaj gracze przedstawiają argumenty na rzecz tego, że mają większe szanse powodzenia. Czyli na przykład gracz mówi: moje wojska są wyposażone w nowoczesny sprzęt typu na przykład w przypadku Rosjan powiedzmy, no, wyprodukowałem czołgi T-14 Armata, a mój przeciwnik posiada na przykład czołgi T-72. No to mistrz gry czy sędzia uznaje jak najbardziej słuszny argument gracza rosyjskiego. Ale jeżeli na przykład nasz growy Putin powie: moje wojska są silniejsze, bo moja telewizja cały czas nadaje propagandę, to sędzia może uznać, no fajnie, fajnie, ale nadajecie tę propagandę już od 20 lat i czy ona ma jakiś realny wpływ? Wątpię. Po zebraniu argumentów obu stron sędzia albo może rozstrzygnąć to sam z siebie, albo może nakazać rzut kością, wykorzystując poszczególne argumenty jako modyfikatory takiego rzutu i określić szansę sukcesu. Dodatkowo sędzia określa sens akcji poszczególnych graczy. Czyli jeżeli gracz określi swoją akcję, a sędzia uzna, że ta akcja jest nie, bezsensowna, znaczy czegoś takiego nie możesz zrobić, to wtedy może zanegować taką akcję. Brzmi to dość prosto, prawda? Przyznaję, że sam byłem trochę zaskoczony tym, bo spodziewałem się czegoś trochę bardziej złożonego. Tymczasem, owszem, idea tak zwanych gier macierzowych nie polega na komplikacji. Autor w części poświęconej zasadom bardzo mocno podkreśla to kilka razy, że nie chodzi w tych grach o to, aby stworzyć skomplikowaną mechanikę. Wręcz wspomina także, że jeżeli gracze chcieliby dodawać własne zasady, to jak najbardziej do tego zachęca, ale bardzo sugeruje, aby nie komplikować zasad, ponieważ nie chodzi w tej grze o to, aby stworzyć grę z niezliczoną ilością tabelek, rzutów kości i tak dalej, ale postawić bardziej na kwestię podejmowania decyzji jako na ten kluczowy czynnik, ponieważ ideą gier macierzowych jest nauczenie graczy podejmowania decyzji w obliczu kryzysu. Kilka charakterystycznych elementów dla gier macierzowych. Po pierwsze, są to rozgrywki wieloosobowe, czyli nie gramy na dwóch czy trzech graczy, ale zwykle od tak 4, 5 do 8, 10.
Co oznacza, że w naszych polskich warunkach szansa zagrania w taką grę w wersji innej niż online wydaje mi się mało prawdopodobna, chyba że na jakimś konwencie. Dalej. Nie chodzi o to, aby gracza obarczyć ogromną ilością informacji. Przed każdą rozgrywką każdy gracz otrzymuje od sędziego swój taki brief, w którym ma informacje na temat strony, którą dowodzi, oraz cele. Cele są bardzo ważne, ponieważ cele mogą być dla poszczególnych graczy częściowo sprzeczne, a częściowo mogą się pokrywać. W związku z tym każdy gracz powinien realizować własne cele, wykorzystując to, że na przykład może współdziałając z innymi graczami uzyskać pewne ze swoich celów, a jednocześnie zablokować innym graczom ich cele. Ważne jest, aby gracze na starcie nie znali wszystkich swoich celów. Mogą się naturalnie ich domyślać, ale niekoniecznie muszą znać je wszystkie. W efekcie czego bardzo często w grach macierzowych jest tak, że gra nie kończy się zwycięstwem w klasycznym rozumieniu takim, jakim rozumiemy w grze. Czyli mamy jednego gracza, który zdobył najwięcej punktów zwycięstwa, ha, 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 I am the winner, a pozostali przegrywy, przegrywy. Nie. Tutaj bardzo często może być tak, że kilku graczy osiągnie zwycięstwo, albo żaden z graczy nie osiągnie zwycięstwa. Co jest także dość charakterystyczne, chociaż gry macierzowe jak najbardziej zakładają konflikt, także konflikt przy użyciu sił zbrojnych, to autor podkreśla, iż dość często w rozgrywkach, które prowadził, nie dochodziło do konfliktu zbrojnego, nawet jeżeli gra była na granicy eskalacji takiego konfliktu, ponieważ ludzie, z którymi grał, politycy, wyżsi oficerowie, pracownicy administracji, mają świadomość zagrożenia, jakie niesie taki konflikt, kosztów takiego konfliktu i często podświadomie starają się takiego konfliktu unikać, działając jako, można powiedzieć, ludzie odpowiedzialni. Dla odmiany natomiast, kiedy grał z ludźmi mniej doświadczonymi, młodszymi, takimi, których doświadczenie często wynika właśnie z gier planszowych czy komputerowych, to ci, widząc, że mają do dyspozycji ewentualne siły zbrojne, często dążyli do użycia ich, rozstrzygnięcia siłowego, co na krótką metę mogło im przynieść sukcesy, ale na dłuższą metę było działaniem szkodliwym zarówno dla ich państwa, dla ich skuteczności i nie przynosiło im takich efektów, na jakie mogliby liczyć. Jeżeli chodzi natomiast o samą książkę. Książka zawiera kilka scenariuszy oraz podstawowy opis idei, czym są gry macierzowe oraz ich zasad. Jak powiedziałem, zasad nie ma w tej grze zbyt wiele, wiele, ponieważ tu nie chodzi o skomplikowane zasady. Mamy natomiast kilka scenariuszy. Po pierwsze, scenariusz dotyczący Morza Bałtyckiego i konfliktu pomiędzy Rosją i państwami NATO. Drugi konflikt to jest tak podobnie konflikt NATO-Rosja, tyle że w obszarze Morza Czarnego i wschodniej części Morza Śródziemnego. Kolejna sprawa to jest Morze Południowochińskie i konflikt pomiędzy państwami, które dążą do opanowania tego obszaru, zdobycia kontroli nad wyspami paracelskimi, Spartli i tak dalej. Kolejny scenariusz, <laughs> chyba jeden z takich ciekawszych, ale jeszcze nie najciekawszy, to jest scenariusz wyborów w fikcyjnym państwie Centralia, bardzo mocno przypominającym, zaznaczmy, Stany Zjednoczone. To jest też dość charakterystyczne w przypadku gier macierzowych, to jest to, że czasem przedstawiają one rzeczywiste sytuacje w rzeczywistych państwach, na rzeczywistej planszy, ale bardzo często w swoich scenariuszach sięgają po fikcyjne konflikty w fikcyjnych państwach, aby dać sobie na przykład większą swobodę przedstawienia sytuacji. Kolejny scenariusz to jest konflikt na Półwyspie Koreańskim, czyli możliwa wojna pomiędzy obydwiema Koreami, a właściwie, jak powiedziałem, niekoniecznie wojna, bo w każdym z tych scenariuszy, które chociaż pachną na odległość wojnami w wielu przypadkach, mogą tak naprawdę może dochodzić tak naprawdę do różnego stopnia eskalacji konfliktu, ale niekoniecznie musi to przejść w otwarty konflikt zbrojny. No i chyba ostatni, najciekawszy, ale taki najdziwniejszy dla tej książki scenariusz, to jest scenariusz Wojna de Valery, czyli polityczna neutralność Irlandii w czasie II wojny światowej. Po pierwsze jest to scenariusz, który trudno uznać za współczesny, bo II wojna światowa to już tak na mnie pachnie współczesnością, ale po pierwsze bardzo fajnie przedstawia temat, bo autor wziął sobie temat taki zupełnie niszowy, bo umówmy się, ilu z was, nawet tych, którzy interesują się II wojną światową, zbyt kojarzy, jak wyglądała polityka irlandzka w czasie II wojny światowej. W Polsce co najwyżej kojarzymy, że de Valera wysłał ten telegram z kondolencjami po samobójstwie Adolfa. Natomiast tak naprawdę to, jak Irlandia prowadziła swoją politykę w czasie II wojny światowej, jakie były siły zaangażowane w działania Irlandii i państw sąsiednich zainteresowanych tym, to pod tym względem jest to ciekawe, zwłaszcza że każdy z tych scenariuszy daje nam do dyspozycji, jak powiedziałem, paru aktorów konfliktu i przedstawia ich cele. Na przykład fajnie to widać właśnie w przypadku tego ostatniego scenariusza. O, tu mamy scenariusze, tu mamy na przykład briefingi dla poszczególnych graczy w tym scenariuszu irlandzkim i zauważcie, że tutaj mamy na przykład briefing dla Davida Bruce'a, szefa Office of the Strategic Studies, czyli amerykańskich służb specjalnych. Tutaj mamy brief dla Wilhelma Canarisa, czyli szefa niemieckiego wywiadu. Tu mamy brief dla Winstona Churchilla i tak dalej. Także Myślę, że fajną rzeczą w przypadku takich gier jest sytuacja, kiedy na przykład znajdzie się paru graczy rozstrzygających dany konflikt, którzy znają na przykład dobrze historię, ale z drugiej strony może być problem, jeżeli w takim scenariuszu wezmą udział z jednej strony ludzie świetnie znający dany konflikt, a z drugiej strony ludzie, którzy na przykład gdzieś tam o nim tylko czytali. Autor zresztą wspomina, że jednym z głównych problemów rozgrywek w gry macierzowe jest sytuacja, kiedy na przykład po jednej stronie, czy w ogóle w trakcie gry mamy na przykład jedną czy dwie osoby bardzo wygadane. Takie osoby potrafią bardzo łatwo zdominować rozgrywkę i sprawić, że będą miały pewną przewagę nad graczami, którzy na przykład są mniej wygadani. Wiadomo, znam to doskonale z moich własnych sesji <laughs> RPG, kiedy trafi mi się na przykład jeden gracz, który będzie bardzo mocno dominował nad innymi i w takiej sytuacji rolą mistrza gry jest często sprowadzenie takiego gracza trochę do pionu i przypomnienie mu, że inni gracze też są i oni też chcą się bawić, a niekoniecznie mają potrzebę wygadania się w takim samym stopniu jak on. A dlatego autor podkreśla, że bardzo charakterystyczną rolą dla sędziego w grach macierzowych jest pilnowanie graczy. Pilnowanie, aby nie wygłaszali oni długich, opisowych tyrad dotyczących swoich działań, ale by raczej określali swoje działania jasno, kluczowo i konkretnie, ponieważ bardzo ważnym elementem jest ta zasada jednej akcji. Czyli na przykład gracz, sprytniejszy gracz, może spróbować na przykład pod płaszczykiem jednej akcji przemycić jakieś dwa lub trzy działania. Sędzia musi bardzo mocno pilnować, żeby do tego nie doszło i żeby każda akcja była jedną konkretną akcją. Także myślę, że ci z Was, którzy interesują się na przykład właśnie grami RPG, znajdą koncepcję gier macierzowych interesującą, zwłaszcza gdyby chcieli na przykład połączyć zainteresowania dotyczące RPG-ów z zainteresowaniami dotyczącymi gier wojennych, politycznych lub na przykład właśnie, jak tutaj jak wspominałem na początku, wykorzystaniem tego rodzaju gier w profesjonalnym naszym życiu, czyli nie jako hobby, ale właśnie wykorzystanie tej koncepcji, czy to w przypadku właśnie pracy, a myślę, że jeżeli na przykład ktoś z Was jest nauczycielem, to bez większego problemu mógłby na przykład zastosować tę koncepcję na przykład w pracy z uczniami. Wydaje mi się, że to byłaby także całkiem interesująca rzecz. Także tak wygląda idea gier macierzowych w teorii, ponieważ w praktyce na razie nie bardzo mogę ją opisać. Przeczytałem sobie co prawda w internecie opisy paru rozgrywek, tak żebym wiedział, z czym to się je i jak to działa. Jeżeli chodzi o elementy. Gra, to znaczy tak, książeczka przynosi nam zestaw żetonów, które możemy sobie tutaj skopiować i wydrukować. One są także do pobrania ze strony wydawcy, gdyby ktoś chciał je w wersji kolorystycznej. Plansz w tej grze jako takich nie ma, są mapki. Mapki, które najlepiej, żeby sędzia przygotował sam.
Tym, co mi się wydaje też fajne i co można by spróbować kiedyś, nie wiem, czy ja osobiście raczej z moimi graczami, którzy preferują klasyczne RPG, raczej będę miał małe szanse, żeby to kiedykolwiek wykorzystać, jest na przykład rozgrywka, o czym zresztą sam autor wspomina, online przy użyciu trybu niejawnego. O co tu chodzi? Mianowicie grając online możemy doprowadzić do sytuacji, w której gracze nie wiedzą o decyzjach graczy innych. To mi się wydaje dość fajne, bo na przykład każdy z graczy zgłasza jedną akcję mistrzowi gry, czy sędziemu, tak to się tu nazywa, a dopiero on ujawnia wszystkie te akcje. W normalnych grach tak nie ma. W normalnych grach macierzowych jest podana kolejność, w jakiej gracze deklarują swoje akcje i każdy z graczy musi zadeklarować tą akcję publicznie. Natomiast w przypadku grania online jak najbardziej widzę sytuację, w której na przykład gracz przy pomocy na przykład tekstowej zgłasza swoją akcję sędziemu, a sędzia dopiero określa, upublicznia tę akcję w momencie, kiedy wszystkie akcje zostaną już zgłoszone. Wydaje mi się, że byłoby to ciekawe podejście i warte wykorzystania, gdyby ktoś kiedyś właśnie chciał podejść do tego rodzaju gier. Książeczka, jak powiedziałem, za droga nie jest. Pamiętam, że kosztowała mnie około chyba 60 zł, co jak na te warunki nie jest dużo. Kupiłem ją w Empiku przez empik.com i podejrzewam, że tam ją znajdziecie, jeżeli będziecie chcieli szukać, ponieważ tą i inne książki tego autora są bez problemu dostępne, przynajmniej były w czasie, kiedy ja je kupowałem. A jest to samo w sobie podejście ciekawe. Nawet jeżeli nie macie w planach grania, bo jak powiedziałem, problemem będzie na pewno znalezienie odpowiedniej ilości graczy i tak dalej, to jednak sama koncepcja jest ciekawa i bez wątpienia warta, przynajmniej w moim odczuciu, poznania.